Cześć, słuchajcie, przychodzę z kolejnym <clears throat> zestawem magnesów. Trochę mnie przeraziło to, co przyszło w zwykłej kartce, w zwykłej kopercie, bez żadnego zabezpieczenia. I przyszło to, że tak powiem, o tak jak w tej chwili jest, czyli pocztówka i pocztówka. I przeraziło mnie to, Boże, chyba źle zamówiłam, bo pocztówki przyszły. Ale nie, po prostu przyszły dwie pocztówki pieskowej skały, żeby po prostu się nie rozjechały. Te to są zwykłe kopertowe. I to jest zamek w Bobolicach. Przejeżdżaliśmy przez Bobolice kilka razy, ale nigdy się nie zatrzymywaliśmy, jak jechaliśmy do Kołobrzegu albo do Chłopów. Wejherowo też w kółko się przemieszczaliśmy przez Wejherowo, albo obok, albo zaraz przez. I też chyba czas coś tam zwiedzić. Tu mamy Lidzbark Warmiński. Do Lidzbarka Warmińskiego wybieramy się na wiosnę albo wczesną latem, nie przed wiośniem, tylko przed latem teraz. Więc tak. I Rozewie. Na Rozewiu, słuchajcie, byliśmy z 3-4 lata temu może. Co byliśmy właśnie w... Gdzie my byliśmy? To zapomniałam. No nieważne. Więc no Rozewie fajne, fajne. Nie pamiętam, czy byliśmy na latarni morskiej, ale byliśmy niedaleko. W każdym razie tak, polecam punkt środka, że tak powiem, najbardziej wysunięty punkt Polski. Warto zobaczyć. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, papa. Tu Wam zaraz napiszę, ile co kosztowało. Sprostowanie, słuchajcie, paragon wypadł z koperty. Magnetka, czyli 4 razy magnesy po 6 zł i koszt wysyłki 10. Strasznie dużo, no trudno, raz, raz się żyje. Widzicie, niektóre magnesy są olbrzymie i są tańsze niż te, które są takie małe. No ale to trudno. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, papa.